Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni. Kochani, mamy dzisiaj piękny dzień, Dzień Matki. No w Polsce obchodzony trochę inaczej niż w innych krajach, dwudziestego szóstego maja, więc ja przychodzę do Was oczywiście z perfumami y, matki. No, zapach matki, perfumy matki, to, to jest źródło niewyczerpanych inspiracji perfumowych, inspiracji nawet literackich, ale jeśli chodzi o perfumy, które się kojarzą z macierzyństwem, to są tylko jedne i od tego czasu nie wymyślono nic innego. Warto też zaznaczyć, że motyw ten y, musi mieć jakąś niezwykle wewnętrzną, pozytywną siłę, bo zobaczcie, przychodzę do Was z ogromnym pudłem, y, w którym mam tylko te perfumy Tresor plus jego warianty, tak zwane flankery. Także tyleż mam tego Tresora, y, całkiem sporo flakoników. Tak przy okazji dla tych zainteresowanych, co tam w mojej kolekcji, no rośnie, rośnie <laughs> bardzo, właściwie na jakimś etapie nawet zaczęłam ograniczać. Ach, trochę szkoda za każdym razem, ale no nic. Ale wracając do... Myślę, że odblokuję, ale na razie muszę uporządkować pewne rzeczy. Więc y, marka Lancome zrobiła perfumy Tresor i oczywiście jak pójdziecie do perfumerii i zapytacie panią, czy to prawda, że te perfumy ma, pachną matką, to ona zrobi oczy jak pięć złotych, bo ona nie ma o tym pojęcia. To jedno zdanie zna tylko ten, kto przeczytał wywiad z Sofią Grojsman, czyli nosem, czyli perfumiarzem, który zrobił te perfumy. Ja już tak powoli będę wyjmowała te różne flakoniki, flankery Tresora, żeby dotrzeć do ups. Takie mam jedno ze starszych pudełek. Tu miałam taki zestaw, zaraz Wam pokażę, co było w środku. No, nigdy nie planowałam zbieractwa, kolekcjonowania. Aha, nie ma jednej rzeczy. Więc no to pudełko tak, nie wiem, z jakiegoś powodu trzymam. Aha, bo to była taka kosmetyczka i te rzeczy. No i oczywiście perfumy. To był taki zestaw, mleczko i żel. Także to był taki ładny zestaw. Tak wyglądał kartonik. Dzisiaj wygląda inaczej. Dzisiaj kartonik wygląda tak. Jest po prostu zunifikowany. Cała linia jest zunifikowana. To też będzie? To też będzie. Aha, nie, to już jest La Nuit. To jest wersja podstawowa. La Nuit też jest wielkim hitem, ale nie zachowuje charakteru perfum podstawowych. Tresora, tu mam miniatureczkę, zaraz do niej wrócę, albo na koniec coś opowiem Wam. Więc tak, żeby nie zapomnieć, jak się rozgadam, jak psy zaczną szczekać, odkładam na bok. Perfumy, używając niepoprawnie słowa, które zapewne za kilka ładnych lat stanie się normą, trafi do słowników, dedykowane matce, robione z myślą właściwie o macierzyństwie. Sofia Grojsman, kiedy wymyślała te perfumy, mówiła, że bardzo pięknym zapachem kojarzącym się z macierzyństwem jest zapach produktów Johnson and Johnson, więc po prostu motyw z tego produktów, tego, tak, tam jest heliotrop i gardenia moim zdaniem. Na pewno heliotrop. Po prostu przerobiła, dodała róże, bo ona zawsze dodaje róże do perfum, no i powstały perfumy które pachną jak jeden z, no tak mówią, tak przynajmniej powinno być, najlepszych okresów życia matki, czyli macierzyństwo. To może się go docenia po latach, bo jak się jest młodą mamą i trzeba te dzieci niańczyć, to może być i tak, że te wszystkie zapachy macierzyństwa mogą być traumą. Więc zaglądam, gdzie jest ten mój najstarszy flakonik. A, to jest ten flakonik, który był w tym zestawie. Żałuję, że wyrzuciłam opakowanie po mleczku i po żelu. Także chyba to były tubki po prostu. I na koniec Wam opowiem o tym, jak pachnie i dlaczego współczesny Tresor pachnie źle. To na koniec. Sofia Grojsman w wywiadzie, którego udzieliła Wysokim Obcasom około roku dwa tysiące, więc dawno, dawno temu, opowiadała, jak te perfumy powstawały. To jest długi proces. To są próby, testy, szukanie nowych dróg, zaczynanie od nowa, sięganie powiedzmy po jakieś motywy, które się już miało, przypracowane. No tutaj było dużo takich, powiedzmy, sytuacji, zdarzeń praktycznie niewytłumaczalnych, cudownych zdarzeń losowych. Po prostu Sofia Grojsman miała taki swój ulubiony zapach. Kiedy rozpoczęła się kampania Lancome, gdzie jeszcze nie było perfum, ale już była modelka, która później posłużyła jako też twarz tych perfum. Isabella Rossellini gdzieś już tam się pojawiała. No, ptaszki śpiewają, pomagają. Pojawiała się gdzieś na billboardach, to Sofia Grojsman zawsze myślała, że podoba jej się ta modelka i byłaby niezła dla tych jej perfum, na którym, które są jej prywatnymi. No i w bardzo krótkim czasie przyszedł telefon od właśnie L'Oreala, właściciela ówczesnego Lancome, nie wiem czy dzisiaj też, że robią nowy orientalny zapach. Także historia niesamowita, bardzo tajemnicza można powiedzieć. No i ten cudowny ciąg zdarzeń losowych plus świetna reklama, dobry zapach doprowadził do tego, że powstał wielki przebój. Dzisiaj właśnie już nie pachnie za dobrze. Moim zdaniem zrobiono mu krzywdę. Także tak wyglądało początkowo perfumy. Dzisiaj flakoniki wyglądają, już Wam pokażę. Mam kilka takich, może tak, będzie może łatwiej. Mam kilka starych, to już taki, ale dzisiaj flakonik generalnie wygląda tak. To też jest chyba pewien etap, tak, taka piramidka. Czyli nie płaski flakon, tylko taki, można powiedzieć, bardziej przestrzenny. Jeszcze jeden z tych starszych flakoników. Co ciekawe, chyba nie był bardzo jakiś taki wywrotny ten flakon. Tu mam jeszcze kilka skarbów. To jest właśnie stary kartonik od widzów, od widza. Takie. Także wszystko jest, wszystko sobie tutaj mieszka. Jeszcze jeden tym razem w opakowaniu testera.
Także jest, wszystko jest. Nigdzie nie powędrowało. Też, oj, może lepiej tak trzymać. Zapach matki, macierzyństwo, wszystkie te wonie związane no po prostu z tym, z tym no, wyjątkowym okresem w życiu człowieka, obfituje w wiele tropów. Na przykład motyw węchu noworodka. Noworodek podobno ma, no bo to są wszystko teorie, ma niezwykle silnie rozwinięty zmysł powonienia. Stosuje się takie sztuczki, żeby dziecko dobrze znosiło rozłąkę z matką, to wystarczy, że ktoś, kto się tym dzieckiem opiekuje, na przykład tato, żeby nosił bluzkę, którą wcześniej nosiła mama. A najlepiej jeszcze, żeby tam trochę pokarmu, najlepiej oczywiście karmić naturalnie, to już taka dygresja, żeby gdzieś tam na tej bluzce było, to dziecko właśnie wyczuwa ten zapach pokarmu. Oczywiście no to nie wiadomo, wiadomo, że ta bluzka nie może być jakaś tam nie wiadomo jaka stara. Także linia bardzo bogata, obfitująca, jak wspomniałam, jakieś, jakaś dobra aura po prostu była przy okazji tych perfum. Bardzo dużo tak zwanych wersji pobocznych, flankerów, które dzisiaj są wersjami podstawowymi. Myślę, że bardzo wiele użytkowniczek La Nuit, Tresor w ogóle nie ma pojęcia o tych perfumach i nawet mogą im się nie podobać te perfumy, o te na przykład. No to już przede wszystkim powiem tym, którzy są rozczarowani, też będę zmierzać ku końcowi, że te perfumy są bardzo zmienione, te współczesne w stosunku do tych. Te miały głębie i bardzo ładnie się rozwijały. Zaczynały się w sposób piękny, a potem było cały szereg pięknych, przyjemnych niespodzianek. Te, mam wrażenie, nie mają w ogóle głębi nuty głowy w ogóle. Nie ma tu piramidy zapachowej. Po prostu ten zapach jest od początku do końca taki sam. I teraz tak, co sprawia, że zapachy się zmieniają i ewoluują? No, czasem są to ograniczenia prawne. No, urzędnicy unijni bardzo pilnują tego, żeby perfumy nie robiły nam krzywdy. Czasem pilnują za bardzo. Bardzo wiele elementów czy komponentów perfumowych, które są filarem perfumiarstwa, po prostu zostały bardzo poważnie ograniczone, jeśli chodzi o proporcje w, w recepturze. I to może być jedna przyczyna. A druga, myślę sobie, taka, że marka wcale już może nie chcieć tego Tresora. I po prostu zrobiła z niego taki zapach po prostu przeciętny. Może chcą po prostu wygasić, może się nie opłaca. Może dla dobra po prostu jakby funkcjonowania wizerunku marki pewne się perfumy utrzymuje, ale być może one już, może się produkowanie nie opłaca. Tego się nie dowiemy, chyba że przez przypadek jakiś perfumiarz kiedyś za kilka lat coś w wywiadzie powie, przemyci. Generalnie ta branża niewiele zdradza. Dostajemy tylko informacje prasowe, które są taką poezją, że fiołek, że coś tam, że róża, ale nikt wam, a najczęściej nie ma fiołka, to są jakieś komponenty fiołkopodobne. No kto wąchał prawdziwego fiołka, to jak słyszy te opowieści o fiołku w Insolence, na przykład Guerlaina, To może tylko pokiwać głową. No to taki fiołek z probówki. Także nikt Wam nie powie, że tu jest powiedzmy kompozycja jakaś tam, tylko przepracowana, odnowiona na bazie jakiejś innej. No to przeróbki, przerabianie, korzystanie z innych motywów. No tak ten świat perfum się rozwija. Może nam się to podobać, może nam się to nie podobać, ale no bardzo wiele wybitnych dzieł powstało właśnie taką drogą, że co ktoś tam dopracowywał już znaną formułę. No i perfumy muszą zachwycać. Pamiętajcie, że Sophia Grojsman ma takie credo, że uważa, że kobieta, która używa perfum, musi się dzięki tym perfumom czuć jak królowa, więc ostatnio się pojawiło bardzo dużo perfum, który, dzięki którym człowiek się wcale nie czuje jak królowa. No i słuchajcie, tutaj nawet jak się wącha skorka, to się czuje tą całą opowieść. Tutaj już w tych nowocześniejszych już nawet korek nie pachnie. To już jest zupełnie inny skład, zupełnie. Tutaj ciągle pachnie korek, słuchajcie, mam to tyle lat. Wącham, czuję. Tutaj też ktoś zużył flakon, nic nie czuję, kompletnie nic. Tu minimalnie. Obserwuję to od dłuższego czasu i nikt się Wam do tego nie przyzna. To jest moja obserwacja, moja prywatna autorska, że generalnie malki nie, nie lubią tych swoich starszych perfum. Może poza Chanel, która stara się nie produkować za dużo tych perfum i tą piątkę szanuje i celebruje, no ale piątka to jest w ogóle, no, osobna opowieść. Natomiast na przykład Gucci, Versace nie, nie lubi tych starszych zapachów. Bardzo szybko o nich zapominają. Też nawet tak się rozmawiało z działami odpowiedzialnymi za promocję, to nie, tu nowość, nowość, nowość jest dobra. Im zawsze chodzi o to, żeby tą nowość wypromować, żeby ta nowość, nowość biła rekordy. No wtedy wiadomo, że team odpowiedzialny za kreację, za promocję, no to ma sukces. No to takie kulisy około biznesowe. Ale jeśli chodzi o zapach matki, zapach dziecka, niewątpliwie zapach, jaki dziecko czuje we wczesnym etapie życia, wpływa później na wybory zapachowe. Czyli jeśli w domu używało się perfum orientalnych, w życiu dorosłym też się będzie sięgało po orientalne w nowym wydaniu. Jak się nie używało perfum, to zawsze też perfumy będą takim, takim trochę podszyte jakąś obawą, lękiem, co uważam właśnie za rzecz niedobrą, wręcz należałoby zaznajamiać dzieci z perfumami. Oczywiście bez przesady, no zawsze trzeba to robić sensownie. Mam takie wrażenie, że osoby, które po prostu tak dyskredytują perfumy, czy lekceważą perfumy, to, to za tym jest jakiś, jakiś rodzaj jakiegoś takiego lęku dziwnego, podświadomego. Więc żeby nie serwować dzieciom lęku, warto perfum używać, warto po nie sięgać, a wdzięczne dzieci mogą też od czasu do czasu, nie mówię, że zawsze, mogą też kupić perfumy mamie na Dzień Matki. Czego każdej mamie dzisiaj życzę, a jeśli nie kupiliście mamie perfum, to kupcie nawet za tydzień, kupcie za dwa, trzy dni, jutro. Przecież Dzień Matki można cały rok obchodzić. Także nie musi być tylko ten jeden dzień. Także życzę wszystkim pachnącego Dnia Matki cały rok. Pa, pa!